Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the.
Cześć, witam Was wszystkich w tym krótkim filmiku, w którym z grubsza opowiem mapę 2Fort. 2Fort jest najpopularniejszą z najpopularniejszych map. Składa się z dwóch identycznych budynków i kanału z wodą. Używana najczęściej do wymyślania nowych rodzajów trików i zabaw. Swoją popularność zawdzięcza zwłaszcza Gmodowi, bo jego użytkownicy używają akurat tej mapy jako sceny do różnych swoich filmików. Do dziś nie wiadomo dlaczego. Do tej mapy są aż trzy możliwe scenariusze. Na balkonie stoi pierdyliard snajperów, którzy zastrzelą wszystko i wszystkich. Zmienia się to, kiedy jakiś żołnierz przeprawia się kanałami pod walizkę, oczywiście po drodze wszystkich wybije. W drużynie przeciwnej jest sześciu inżynierów. Czterech ma działko w pokoju z walizką, a dwóch w twoich kanałach. Jakiś gruby z medykiem stoi pod swoim respem, aż ktoś się zrespi w drugim respie. Podpali walizkę i dostaniesz kryty. To by było na tyle z tej krótkiej prezentacji tej jakże wspaniałej mapy.